Cześć, z tej strony addept, dzisiaj World of Warships i Chabarowsk. Niszczyciel radziecki dziesiątego tieru. Niszczyciel, z którym, z którym się nie polubiłem, dlatego że uważam, że dziewiątki, ósemki, jeżeli chodzi o niszczyciele radzieckie, są po prostu lepsze. Nie mamy tutaj dymu, mamy niby działa, mamy wszystko, co być powinno, jeżeli chodzi o gunbota, ale troszeczkę brakuje zwrotności obrotu dział. Nie jest taki zły, ale niby jest ok. Tych dział jest też całkiem sporo. Natomiast trochę, trochę szybkości mi brakuje mimo wszystko. Zwrotności też. Jest trochę niezgrabny, no ale przecież przede wszystkim dymu brakuje, nie? Żeby taką bezpieczną przystań sobie zrobić. Zobaczcie, jak to wygląda. Takie granie. O torpedach zapomnijcie. Taka jest prawda. Z takim, z takim kamo i z taką celnością przeciwników, z taką koncentracją ognia, po prostu zapomnijcie o podchodzeniu gdzieś bliżej na odległość torpedowania. No cóż, yy, pożary, pożary, co chwilę coś się dzieje. Najlepiej po prostu schować się, nie wiem, w czyimś dymie albo za skałkami. Tylko że za skałkami, <laughs> no cóż, za bardzo się nie schowacie, ponieważ gdyż te pociski lecą w miarę płasko, no, może tak nie do końca, ale, ale jednak zobaczcie, to nie są takie loby, więc tutaj musicie się wychylić bardziej, żeby skorzystać ze wszystkich dział. To jest dobre oczywiście, trajektoria lotu pocisków to jest dobra w walce z innymi niszczycielami, natomiast no tak, jak, jest, jak walczycie z innymi niszczycielami, to zazwyczaj po prostu cała wroga flotylla do was nawala. No, to, to jest nawal przecież, nie? <laughs> Tak, tak, tak. Cała flota to nawal. No i wtedy, i wtedy macie przerąbane. Tutaj no trochę mi tego sprzętu eksploatacyjnego brakuje.
Jeden więcej to już nie pamiętam, co założyłem. Później w podsumowaniu będziecie widzieć, jak zbudowałem ostatecznie kapitana. Nie wiem, czy akurat w tej bitwie tak ten kapitan był i czy takie wyposażenie, ale później jakieś te optymalne wyposażenie i perki kapitańskie znalazłem, przynajmniej dla siebie. Natomiast no chyba trochę traci na tym, na tej ciągłej walce w zwrot, w zwrocie, cały, ciągłych zwrotach. Ciągle traci tej prędkości i, i to ułatwia też trafianie ją. I cóż, no spodziewałem się więcej po tym okręcie, a tak, no niestety nie należy do moich ulubieńców, wręcz stwierdziłbym, że to jest, nie jest okręt dla mnie, jest na poziomie czy nawet, no mówię, dziewiątki czy ósemki, gra mi się nimi podobnie, jeżeli chodzi może o damage, czy tak, także, także dycha mnie nie zachwyciła. No ale cóż, tak już mam, że każdym okrętem chcę zagrać, każdym okrętem, każdą dychą przede wszystkim chcę zagrać minimum trzydzieści bitew, więc na Chabarowsku też, też właśnie to postanowiłem uczynić. I jeszcze jedno, zasięg. Zasięg. Tu macie trzynaście kilometrów, tam nie wiem, czy udało mi się później powiększyć. No i miałem jakiś spamerski telefon w niedzielę. Kolejny. Ech, dzwonią, ja blokuję numery, oni ciągle dzwonią. Fotowoltaika. Także na moje pytanie, skąd mają mój numer, od kontrahenta, oczywiście nie wiadomo od jakiego, nie mogą zdradzić informacji, bo nie wiedzą. Na prośbę o usunięcie moich, mojego numeru z bazy danych też głuchy telefon wtedy, że nie posiadają, że nie mogą, bla bla i takie inne. A jak zaczynam ostrzej gadać, to się rozłączają i później po dwóch, trzech tygodniach dzwonią dalej z innego numeru. Także wkurzyłem się, no ale mam nadzieję, że teraz przeciwników też powkurzam tutaj troszeczkę, Jean Barta zwłaszcza, że go podpalę i uniknę przede wszystkim jego tutaj haeków. E, no dobra, no dobra, adepcie, spokój.
Tym bardziej, że ja na przykład nie szafuję swoimi danymi, zgód marketingowych raczej nie udzielam, niezmiernie, rzadko i zresztą mam prawo do wiedzy na temat tego, skąd moje dane u kogoś się znajdują. Numer telefonu jest taką daną, teoretycznie, bo oni nie dzwonią przypadkowo, skoro dzwonią już trzeci raz z, z trzeciego numeru telefonu. I mam prawo je, te dane usunąć, tak? A no wiadomo, jak to jest. Jeszcze w niedzielę wkurzają niesamowicie. Czemu ja z dymu wypłynąłem? Mogłem sobie tam siedzieć. Tam dym za mną ktoś rzucił. Edynburg. No, ale to widzicie, zdenerwowany jestem nawet na powtórce <laughs> nagrywanej. <laughs> Nawet na powtórce nietrzeźwo myślę wtedy w zdenerwowaniu. Lyon. Jeżeli z Hajkow mi przysadzi coś, no to, no to będzie kiepsko. No cóż, Chabarowsk jest jaki jest. Podpały za to idą całkiem nieźle, ale celność tych dział niby jest ok, niby jest ok, ale nie jest ok. Zasięgu mi trochę brakowało, ale chyba później udało się dotrzeć z tym zasięgiem do ładu i składu, dlatego mam na przykład, czy nawet tutaj właśnie się udało, do, chyba zasięg mam powiększony kosztem właśnie kosztem dodatkowych materiałów eksploatacyjnych tutaj, czyli naprawki dodatkowej tam doładowania silnika i, i jednak uznałem, że w tym momencie zasięg, zasięg dział jest po prostu ważniejszy. No cóż, bitwa zmierza w dobrym kierunku, prowadzimy. Mam połowę H P, ale nie mam już możliwości odzyskania tego H P, więc będzie ciężko, jeżeli ktokolwiek się mną zainteresuje. Zao, fajnie gdyby wyrwał cytadelę, ale na tą odległość, na tą odległość będzie ciężko to uczynić. To jest jednak za daleko, żeby wbijać tę cytadelę. Musiałby ten okręt być bliżej, ale jeżeli będzie bliżej, to oczywiście, to oczywiście jemu łatwiej będzie mnie trafić. Tak więc, a on ma potężne, potężne haeki. Skończy się to podpałą. Fajnie, gdyby ktoś tutaj go pokarał. Bardziej skoncentrował ogień na nim. On ma jeszcze, trzeba pamiętać, torpedy. Zobaczcie, trafić go nie jest tak łatwo, chociaż to jest Zao. Zao.
A cytadelę mu wbić na dziesięć kilometrów, te pociski nie są do końca tak płaskie, nie mają takiego płaskiego lotu, jak wcześniej wspominałem. Za bardzo lobem jednak idą, żeby na te dziesięć jedenaście kilometrów wbić cytadelę. Ale no cóż, ale za skałek też sobie raczej nie będziemy za bardzo bić do przeciwników. Więc zazwyczaj gra polega na tym, żeby, żeby właśnie na prędkości, na prędkości manewrując próbować strzelać. Tylko że właśnie na prędkości manewrując zwalniamy często, nawet z doładowaniem silnika do czterdziestu węzłów, także czterdzieści węzłów i nasza dość duża sylwetka i promień skrętu taki większy sprawia, że nie jest aż tak trudno nas trafić. No chyba, chyba żebyśmy by się zatrzymywali co chwilę gdzieś, ale no nie wiem, no nie wiem, zmieniać prędkość, ale z drugiej strony zwalnianie, zbyt częste zwalnianie na takim niszczycielu, który w tej chwili nie ma dymu, no, no to, no to jest jak życzenie śmierci. Ogólnie da się tym okrętem grać, jak najbardziej, ale uważam, że są dużo lepsze okręty, niszczyciele, gunboty. Um, może, może jako wsparcie w dywizjonie jak najbardziej można wtedy powalczyć. To jest jak niszczyciel, no bo to jest niszczyciel, <laughs> jak krążownik lekki raczej. I, i zobaczcie, z naszej przewagi zrobił się brak przewagi. Thunderer. Mam nadzieję, że Kagero tam przeżyje. Poszły torpedy. Jeszcze może będzie miał kolega jeden rzut. Ja teraz z pepanców próbujemy coś zrobić, ale te pepance no, w tej chwili zawiodą. On nie idzie bokiem, tak jak się tego spodziewałem, więc wracamy chyba do haeków. No gruba ryba tam żyj, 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 żyj kolego. No nie potrafię trafić przeciwnika. Gruba ryba padła. Padła w sieć Thunderera. Teraz nie mogę trafić, więc... Ale jak już trafiam, to, to jest to z podpałą trafienie. Ósme.
Ósmy, pod, ósma podpała i teraz tak. Thunderer dobrze, że tutaj z pepanców. Oby tak dalej. I oby mnie nie trafiał. Bym ja go podpalał. Jeszcze jakiś damage sobie zrobię. Hindenburg, nie wiem, czeka tutaj na śmierć. Ale na razie nikt się nim nie interesuje. No i teraz podpały by się przydały. Teraz, teraz będę miał osłonę skałek. I mogę się zatrzymać. No ale jak długo będę miał przestrzał? No niezbyt długo chyba. Zobaczcie. Już mi się możliwości kończą. Powoli. Za chwilę będę strzelał w skałki. Ale nie, nie, jeszcze, jeszcze nie. Teraz chyba ostatnia salwa. Jest podpała, całe szczęście. Więc on jeszcze będzie trochę płonął, ale zaczynam przegrywać. Hindenburg nie wiem, co tutaj odpalił. Ech. Zaczynałem przy, przy ostatnim kapie, przy kapie C. Skończyłem, e, skończyłem, kończę teraz przy A. Mam nadzieję, że Conqueror nie da się staranować. Ma za dużo H P, żeby, żeby ginąć tak bezsensownie. I mam nadzieję, że frontem jednak się ustawi troszeczkę, żeby nie przyjął... Znaczy, na zasięg torped, no gdzie, gdzie tu torpedy tam chyba tam sześciokilometrowe, czterokilometrowe, coś takiego, nie, już nie pamiętam. Ale sami widzieliście, jak krótki zasięg tych torped jest, sześciokilometrowy bodajże, więc torpedami nic nie zrobicie. Gdyby chociaż było ośmiokilometrówki, no to jeszcze bym, jeszcze bym rozumiał, że można czasami ich użyć, a tak to, no cóż, o torpedach zapomnijcie. Chyba że faktycznie wyskoczycie na kogoś za skałki i wtedy go poczęstujecie. No właśnie, coś w tym stylu. On dopłynął do tych torped rzuconych przeze mnie. E, może i ośmiokilometrówki są tutaj. O, może i tak. E, w każdym razie jeszcze mamy Hindenburga. To jest taki łabędzi śpiew w tej bitwie. Może jeszcze Hindenburga uda się zdjąć, ale pojedynek z nim może być ciężki. On ma też potężną ilość dział. Jest bardzo groźnym przeciwnikiem. Może teraz z pepanców. Nie, też nie idzie. No to taka ostatnia moja szansa, ale on jest dość mocno skontowany. I, i, i kończy się mój żywot w ten właśnie oto sposób.
No cóż, może trzeba było z hajków jednak strzelać. Weszłaby jedna, druga podpała. A tak, żywot się kończy, punkty się kończą, gra się kończy. Również wsparcie dostałem. Ach, tak jak na czacie napisałem, to uważam, że to jest kiepski okręt. Ale cóż poradzić. Zobaczymy na podsumowaniu za chwilę, jak to się przedstawia. Dobijemy do tysiąca i już mamy sto sześćdziesiąt sześć tysięcy obrażeń, jedna torpeda, dwa zniszczenia, wsparcie. Podpał trochę też było, tysiąc dwieście sześćdziesiąt jeden expa na porażce. Nie było tak źle, ale dobrze też nie było. No cóż, pożary, pożary, przede wszystkim pożary na tym okręcie. To jest klucz do zrobienia jakiegoś większego damage'u. Tyle na dziś. Dziękuję za uwagę. Do usłyszenia.